Hej, tu Anitoria. Pamiętacie Magi? Było to anime z dwa tysiące dwunastego roku, które zdobyło całkiem sporą rzeszę fanów oraz wiele pozytywnych recenzji. No więc jedną z postaci, które się tam pojawiły, był Sinbad, król Sindri. Wydaje mi się, że każdy pokochał tę postać. Sama muszę się przyznać, że pod wpływem emocji założyłam mu fanpage na Facebooku. W Magii Sinbad był szanowanym władcą, silnym, nieustraszonym wojownikiem, ale nadal posiadał coś w sobie z zafascynowanego podróżnika. Jeśli go kojarzycie, to właśnie o nim jest anime, które chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Sinbad no Bouken, bo tak nazywa się ten prequel do Magii, Labiryntu Magii, jest mocno rozczarowywującym anime i jednym słowem jest po prostu beznadziejne. Aby wytłumaczyć tę moją brutalną opinię, najpierw zarysuję Wam fabułę tej serii. Jak wspomniałam wcześniej, to anime to prequel głównej serii, który skupia się na początkach Sinbada, przedstawia historię poznania jego pomocników oraz zdobycie pierwszych lochów oraz dżinów. Jestem pewna, że to anime powstało pod wpływem hype'u, który otaczał tę postać, ale nie wiedzieć czemu twórcy całkowicie pominęli to, co było najbardziej ciekawe. Wcześniej wydawało się, że Sinbad poznał życie poza pałacem. Jego sojusze bazują na czymś więcej niż tylko więziach politycznych. Niestety to anime nie raczyło nam tego pokazać. Tytułowy bohater dostaje wszystko podłożone pod nos. W żadnym momencie nie ma obawy, że może mu się coś nie udać. Wygrywa każdą potyczkę, każdego wroga przekonuje do siebie. Ja wiem, nie mogli za dużo zmienić, ponieważ wiadomo, jaki status ma jego dorosły odpowiednik, ale mogli chociaż postarać się, aby zagrożenia i przeszkody były wiarygodne. Takie przechodzenie przez każdy etap bez trudu powoduje, że widz nie angażuje się w historię. I tak właśnie było w tym przypadku. Kolejnym problemem są postacie. Część z nich oczywiście już znamy i wiemy, kim będą za kilka lat, ale to nie zmienia faktu, że każdy by docenił, jeśli twórcy rozwinęliby te relacje. Tutaj chciałabym wspomnieć o Jafarze. Jejku, tak bardzo mi szkoda tej postaci. Tu już nawet nie chodzi o wiarygodne oddanie bohatera. W jego postać nie został włożony żaden wysiłek. Dziecko przywódca asasynów, który otrzymuje odrobinę sympatii od głównego bohatera, nagle staje się jego najwierniejszym kompanem. A no i wraz z tym spada jego siła. Wiadomo, wcześniej miał być bezlitosnym zabójcą, a teraz nie potrafi sobie poradzić z najsłabszym przeciwnikiem. Ta seria to była idealna szansa na pokazanie tego, na co nie było czasu w głównej serii. Dzięki temu przemiana Sinbada jako postaci byłaby o wiele ciekawsza. Droga od ambitnego młodego podróżnika i poszukiwacza skarbów po króla Sindri, którego działania nie są już tak prawe i czyste.
Projekty postaci są bardzo dziecinne. Tak, bohaterowie to dzieci, ale to nie znaczy, że wszystko musi wyglądać tak, jakby było pisane na kolanie. Tłom, brak szczegółów, wszystko jest płaskie i proste. W żadnym momencie animacja nie zaskakuje ani nie zadziwia. Jest to najbardziej basic wersja, do której jesteśmy przyzwyczajeni od odcinków serii, które wychodzą co tydzień od dziesiątek lat. Chociaż cofam to. One Piece już w latach dziewięćdziesiątych prezentował sobą wyższy poziom w tym temacie. O muzyce nawet nie wspomnę. Ogółem to anime kojarzy mi się z produkcją, którą mogłaby wykupić jakaś duża stacja i wypuszczać o dziwnych godzinach jako zapchaj dziurę dla dzieci. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto widział anime z dwa tysiące dwunastego roku, chciał kontynuować oglądanie tego prequela po kilku odcinkach. Ja zrobiłam to dla Was, ponieważ nie mogłam uwierzyć w to, jak źle im to wyszło. Chcę jeszcze wspomnieć, że można tę serię oglądać osobno. Wiedza z magii nie jest potrzebna do zrozumienia tego, co się dzieje, ale jednak jeśli ktoś chciałby sprawdzić tę serię, to polecam pominąć Sinbad no Bouken i przejść prosto do Labiryntu Magii. Oszczędzicie sobie czasu. Natomiast jeśli czujecie potrzebę wyruszenia w podróż do świata anime, to mogę Wam polecić kilka innych serii, które znacznie lepiej spełnią tę rolę. Na pierwszym miejscu jest oczywiście One Piece. To anime jest niesamowite. Jeśli szukacie pirackich przygód, odkrywania nieskończonego świata oraz wartkiej akcji, to musicie obejrzeć właśnie to anime. Na tym kanale na pewno pojawi się jeszcze nie jeden odcinek o One Piece, ponieważ nie jestem w stanie przestać go chwalić. Jeśli interesuje Was troszkę poważniejsza i wciągająca historia, to polecam Arslan Senki. To anime nadal opiera się na ciągłej podróży, lecz ogólny klimat jest nieco bardziej realistyczny. Nieco bardziej. Nie spodziewajcie się realizmu historycznego. W konwencji podróży oraz zdobywania artefaktów jest Katanagatari. To wspaniała opowieść, która porwie Was do Japonii z ery Edo. Jedyną rzeczą, którą mogę Wam zapewnić, jest to, że w tym anime nie zabraknie Wam epickich walk. Te kilka serii to jedynie garstka spośród wielu, które mogłyby Was zainteresować. Na tym kanale na pewno pojawi się jeszcze dużo, dużo więcej takich rekomendacji, dlatego liczę na Waszą cierpliwość. Podsumowując, nie wiem, co mogłabym powiedzieć pozytywnego o tej serii. Mam ogromny sentyment do głównego bohatera i jest to jedyna rzecz, która sprawia, że nie chcę jej dać zero gwiazdek. Jeśli jesteście masochistami, to to anime jest dostępne na Netflixie, tam możecie je obejrzeć. Dla mnie oglądanie tego było trzynastoodcinkowym rozczarowaniem. Moja ocena to trzy dżiny.